Cześć! Cieszę się, że jesteś zainteresowany rozwojem zawodowym jako trener, instruktor, trener medyczny czy szkoleniowiec w branży fitness. Jeżeli jesteś jedną z tych osób, to chciałabym Ci przypomnieć o ważnej kwestii, którą warto mieć na uwadze do końca tego roku. Dotyczy to fitness professionals, którzy są już u nas zarejestrowani, są naszymi członkami, a także osób, które pracują na rynku fitness bez potwierdzonych kompetencji przez nas. Bardzo proszę, pozostań ze mną, a wyjaśnię wszystko w dalszej części wideo. I C REPs jest renomowaną międzynarodową organizacją określającą standardy w branży fitness. Do tej organizacji należy już dwadzieścia pięć państw, a także my jako REPs Polska. Co robi REPs Polska? Umożliwiamy potwierdzenie kwalifikacji szkoleniowców, trenerów, instruktorów, którzy również dosięgnęli standardów międzynarodowych. Potwierdzenie, e, swoich dyplomów w REPs Polska jest dowodem Twojej profesjonalności, ale również otwiera wiele możliwości zawodowych. Pracodawcy często szukają takich certyfikatów, e, jako gwarancji wysokiej jakości usług. Drodzy instruktorzy i trenerzy, nie zapomnijcie również o klientach, e, którzy przychodzą do fitness klubów, którzy korzystają z usług fitness. Oni również powinni uzyskać możliwość potwierdzenia Waszych kompetencji, Waszych umiejętności. To jest doskonała okazja, aby podkreślić swoje zaangażowanie, swój profesjonalizm, a także wyróżnić się wśród innych trenerów, którzy nie są jeszcze u nas zarejestrowani. Bardzo ważna kwestia dotycząca również szkoleniowców. Czy jako szkoleniowiec jesteś gotowy do dostarczenia rzetelnej i potwierdzonej wiedzy? Jako REPs Polska jesteśmy świadomi, jak duża odpowiedzialność ciąży na szkoleniowcach, jakie znaczenie ma posiadanie przez nich odpowiednich kompetencji i kwalifikacji do dostarczania wiedzy na rynek fitness. Dzięki rejestracji w REPs Polska wiemy, że Twoje porady, Twoje kursy, Twoje webinary są oparte na solidnych fundamentach i są zgodne z najnowszymi standardami w branży fitness. Uczestnicy Twoich szkoleń nie muszą już się martwić o wiarygodność i informacje, jakie dostarczasz. My jesteśmy tutaj, aby ich zapewnić o tym.
Więc jeżeli jesteś instruktorem, trenerem lub szkoleniowcem i posiadasz już swoje dyplomy potwierdzające Twoje kwalifikacje jako właśnie instruktor, szkoleniowiec lub trener, to możesz na podstawie dyplomów uzyskać potwierdzenie z REPs Polska o swoich kompetencjach. Nie musisz jeszcze w tym roku zdawać egzaminu. E, oznacza to, że masz realną szansę na potwierdzenie swoich umiejętności jeszcze do końca roku bez przymusu zdawania egzaminu. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku każda osoba, która będzie chciała przystąpić do REPs Polska, będzie musiała zdawać egzaminy potwierdzające kompetencje trenerskie, instruktorskie i szkoleniowe. W REPs Polska doceniamy Twoją wiedzę, Twoje doświadczenie i dlatego dajemy Ci tą fantastyczną możliwość potwierdzenia kwalifikacji na podstawie dyplomów uzyskanych dużo, dużo wcześniej. Może jesteś instruktorem z wieloletnim stażem, może masz jeszcze tą instruktorską legitymację, może skończyłeś studia wyższe A W F u, może skończyłeś kursy w szkołach, które już nie istnieją na rynku polskim. Masz szansę do końca roku na podstawie tych dyplomów potwierdzić swoje kompetencje. Zaraz pokażę Ci, jak to zrobić na naszej stronie. Jeżeli chcesz sprawdzić kompetencje trenera lub też zarejestrować się u nas, należy wejść na stronę reps polska kropka p l. Następnie, jeżeli chcesz zobaczyć, jacy instruktorzy u nas są, wchodzimy w zakładkę Trenerzy i instruktorzy. Tutaj po imieniu lub nazwisku można wyszukać trenera, można też wyszukać siebie. Każdy trener ma swój oddzielny profil. Na tym profilu może umieścić informacje o sobie, również są wszystkie jego kwalifikacje i umiejętności, jakie zdobył. Jak należy się zarejestrować? Jeżeli nie masz jeszcze konta, to należy się u nas zarejestrować. Wypełnić dane, które są tylko i wyłącznie dla nas widoczne. Widoczne dla Twoich klientów jest tylko imię i nazwisko.
I oczywiście te rzeczy, które chcesz, żeby się wyświetlały, czyli jeżeli chcesz, żeby klienci mieli dostęp do Twojego numeru telefonu, załączasz tak. Jeżeli chcesz, żeby wyświetlała się Twoja strona, jeżeli taką posiadasz, to zaznaczasz tak. Jeżeli chcesz, żeby się wyświetlał formularz kontaktowy, taki, taka ramka, która będzie prowadziła wszystkie wiadomości do Twojego maila, to również zaznaczasz tak. Na moim koncie wyjaśnię Wam, gdzie należy załączyć swoje dyplomy. Jeżeli chcecie uaktualnić swój panel, to proponuję wejść na panel trenera i zobaczyć, jakie macie kursy zgłoszone, jakie macie opłaty członkowskie i również na swoim panelu możecie pobrać dyplom potwierdzający Waszą rejestrację i kompetencje w REPs Polska. Następnie profil. Na profilu możecie dodać opis, jaki chcecie swój, możecie dodać swoje zdjęcie, możecie również e, ustawić jeszcze raz e, widoczność na swoim profilu i dodać odpowiednie social media, które poprzez kliknięcie na Waszym profilu e, przeniosą do Waszych social media. I kolejny etap to akredytacja. Bardzo ważne. W zakładce akredytacja umieszczacie tylko i wyłącznie dyplomy potwierdzające Wasze kwalifikacje, czyli dyplom instruktora fitness, dyplom e, instruktora zajęć grupowych, personal trenera, nauczyciela, instruktora pilates, specjalisty w aktywnym seniorze, medical. Zaraz wyjaśnię, kto jest dla nas medical i jakie kompetencje należy spełniać, aby zarejestrować się tutaj jako medical trainer. Następnie egzaminator group fitness instruktor lub egzaminator gym instruktor. W dwa tysiące dwudziestym czwartym będziemy cyklicznie robić kursy na egzaminatorów, także możecie zostać naszymi egzaminatorami. O tym będzie informacja w innym wideo. I kursy specjalistyczne, czyli jeżeli skończyliście kursy masażu, kursy dietetyczne, kursy fizjoterapii, to też możecie takie tutaj kursy specjalistyczne wstawiać. Natomiast kursy krótkie, doszkalające, Prosiłabym, aby umieszczać w kursach C P D, czyli e, zgłaszamy kurs, wybieramy z listy, jaki kurs C P D skończyliśmy i na podstawie tego przyznawane Wam są punkty. Każdy, kto jest w REPs Polska, musi takich punktów zgromadzić dwadzieścia rocznie. To jest bardzo ważne do utrzymania Waszej kwalifikacji, do potwierdzenia tego w REPs Polska. Jeżeli nie uda Wam się uzyskać tych dwudziestu punktów w ciągu roku, to Wasza akredytacja zostaje zawieszona do momentu uzyskania dwudziestu punktów, jak również obowiązkiem jest płacenie rocznej składki. Roczna składka to jest tylko i wyłącznie pięćdziesiąt złotych, więc zapraszam do rejestracji. I słuchajcie, nie obawiajcie się, jeżeli tutaj jest akredytacja, załączycie dyplomy tylko i wyłącznie z długich kursów, jednak komisja akredytacyjna stwierdzi, że no, te dyplomy nie są wystarczające do potwierdzenia tej kwalifikacji, to wtedy dostaniecie na maila informację zwrotną, co musicie uczynić. Także nie martwcie się, czasem wystarczy zrobienie kursu doszkalającego, czasem wystarczy zdanie egzaminu, a czasem wystarczą tylko i wyłącznie dyplomy. Także po Waszej stronie jest wyszukanie swoich dyplomów z dwutysięcznego, przed ym, końcem roku i załączenie ich do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Po tej dacie wszyscy, mm, nieważne czy robili kurs w akredytowanej placówce, czy na uczelni, czy w jakichś innych e, państwach, wszyscy będą musieli zdawać egzamin potwierdzający, e, który składa się z trzech części, części teoretycznej i części praktycznej. Część teoretyczna to anatomia i fizjologia, część praktyczna to jest e, egzamin z naszym egzaminatorem bądź też w placówce akredytowanej. Akredytacja trenerów. Wszelkie informacje dotyczące akredytacji trenerów znajdziecie na naszej stronie w zakładce Informacja. Dalej przechodzicie na akredytacja trenerów i tam już są wszystkie informacje, które powinniście wiedzieć. Opisy standardów do każdego kursu, jak również co należy zrobić, żeby utrzymać tą akredytację. Również na kursy specjalistyczne wyjaśnione, jakie kursy specjalistyczne możecie u nas rejestrować. I bardzo ważna kwestia dla kwalifikacji trenera medycznego.
Tylko i wyłącznie dwie placówki na razie na rynku polskim mogą potwierdzać kwalifikacje trenera medycznego. Natomiast reszta osób, które chcą się tutaj zarejestrować jako trener medyczny, muszą mieć podwójne kwalifikacje. Co to znaczy? Jeżeli chcie, chcemy się zarejestrować w standardzie trener medyczny, terapia ruchem, e, trzeba mieć skończony kurs personal trenera i druga rzecz, należy mieć skończone studia o kierunku fizjoterapia, rehabilitacja lub masaż, szkoła przynajmniej roczna. E, dotyczy drugiej kwalifikacji, trener medyczny dietetyka. Należy mieć ukończone studia wyższe z dietetyki, minimum dyplom licencjata. I tutaj nie wchodzą i nie możemy zakwalifikować kursów krótkich C P D, takich, które macie przy kursie personal trenera. To jest niewystarczające, aby być trenerem medycznym z dietetyki. I ostatnia kwestia, trener medyczny psychologia, czyli musicie mieć ukończone studia psychologii, psychiatrii, e, lub też długie, e, kursy roczne, specjalistyczne, em, o zagadnieniach, e, psychi-, e, psychologicznych i wtedy będziecie mogli się tutaj do nas wpisać. Oczywiście przy każdym trenerze obowiązuje jeszcze kurs personal trenera. E, kolejna rzecz to szkoleniowiec. E, tutaj są, e, ogromne wymogi, żeby zostać szkoleniowcem REPs. Również, e, będziemy robić kursy specjalistyczne dla przyszłych szkoleniowców. Jeżeli niestety ktoś, e, nie dosięgnie tych standardów, em, to należy przejść do zakładki proces egzaminacyjny, poczytać o procesie egzaminacyjnym i złożyć przez swoje konto, e, wniosek o egzamin. E, wyżej, jeżeli zobaczycie, są tutaj umiejętności dla kursów C P D. Każdy kurs, jaki skończyliście, e, kurs krótki, doszkalający, należy włożyć w zakładce C P D. Mam nadzieję, że wszystko Wam wyjaśniłam. E, wiecie, po co jest REPs Polska, wiecie, po co się zarejestrować w REPs Polska, a jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, to śmiało piszcie na adres repspolska małpa gmail kropka com i Osoby z komisji akredytacyjnej, osoby, które współpracują z REPs Polska, wyjaśnią Wam kwestie egzaminów, wyjaśnią Wam kwestie rejestracji, wyjaśnią Wam kwestie potwierdzenia swoich kompetencji na rynku polskim. Dziękuję bardzo za uwagę i przypominam, do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego rejestracja u nas odbywa się po zatwierdzeniu Waszych certyfikatów. Mogą być to certyfikaty stare, mogą być to certyfikaty świeże, natomiast wszystkie, e, będziemy weryfikować i dawać Wam odpowiedź drogą mailową. Natomiast osoby, które nie zdążą tego zrobić do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, od pierwszego stycznia będą musiały zdawać egzamin składający się z części anatomii, znajomości zawodu i egzaminu praktycznego. Dziękuję Wam bardzo i mam nadzieję do zobaczenia w naszej organizacji REPs Polska.